Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Bieda Enduro. Dzisiaj pierwszy raz Yamaszką dwieście pięćdziesiąt dwusuwą na śniegu. Zawody zawodami, relacje relacjami, ale trening Yamaszką trzeba zrobić. W jakich rękawiczkach jeździcie w taką pogodę, bo te letnie nie dają rady, zimno po łapach. Można sobie też zamocować tutaj na kierownicy. Albo takie foliowe, albo materiałowe osłony na ręce. Wow, wow. Mimo takiego śniegu trakcja na tublisie nawet jest.
Juhu! Wyjechane!